Witam Was! Dzisiaj jesteśmy w mieście, ponieważ mamy tutaj małe sprawy do załatwienia. I co? Przechodzę i patrzę, leży jedzenie na ziemi. I tak w sumie myślę sobie, że nie zrobiłem wam filmu o tym i nie mówiłem wam, że jest to jadalne i większość z was może nie mieć zielonego pojęcia, że jest to jadalne i leży to tutaj dosłownie na ziemi wszędzie, nikt tego nie zbiera. Także my sobie już idziemy i tak nazbierać troszeczkę, żeby mieć do domu, bo zawsze można coś tam z tego chrupnąć, a to dosyć fajne i ciekawe, także idziemy pozbierać. Żonka już tutaj zbiera, a co to w ogóle jest? Moi drodzy, to są orzeszki z buka. Drzewo, zwykły buk, które tutaj jest. O, tutaj macie buka i na nim rosną orzeszki. Są to orzeszki całkowicie jadalne. Leży ich tutaj pełno, wszędzie. I one rosną w takich skorupkach. Jak znajdziesz jednego ze skorupką, to pokażę, jak to wygląda. Takie skorupki są. O, coś takiego i w środku są orzeszki. I żona to już za dziecka zbierała zawsze. To jest właśnie ten orzeszek bukowy. Tylko z tym troszeczkę pracy jest, bo trzeba go jeszcze obłupić z tej skorupki, która tutaj jest. I żona to już za dziecka zbierała, zawsze sobie jedli i tak dalej, i tak dalej. Ile tego zjeść? To jest właśnie tutaj różnie z tym, ponieważ każdy musi zobaczyć, ile zjeść. Zaczynaj zawsze od małych ilości i później można zobaczyć, jaka jest optymalna dla ciebie, ponieważ każdy z nas jest inny, jak zawsze to mówimy. Dla jednego będzie parę orzeszków ok, dla jednego będzie garść orzeszków ok i tak dalej, i tak dalej. Można jeść na surowo. Kiedyś robiono z tego też na przykład mąki, którym wzbogacano na przykład chleb czy jakieś inne rzeczy. Tutaj macie liść buka, żeby się nie pomylić, ale buk jest taki dosyć specyficznym drzewem, także no, jak zobaczycie po prostu takie łuski wszędzie gdzieś, to już wiecie, że tu są orzeszki bukowe. On oczywiście musi osiągnąć troszeczkę lat, żeby te orzeszki można było w ogóle uzyskać, bo wiadomo, że takie młode drzewo od razu wam nie da orzeszków, ale no, jest to jakaś alternatywa. No i jak widzimy, leży tutaj po prostu tego wszędzie pełno na ziemi. Wystarczy tylko się schylić, pozbierać. Tego jest naprawdę sporo. Większość tych orzeszków z tych skorupek już wypada, także one leżą po prostu luzem, o tak jak tutaj te. No i takiego trzeba jeszcze tą łupinę z niego ściągnąć i wtedy można sobie zjadać.
Troszeczkę sobie nazbieramy, bo i tak tego nikt nie chce. My mamy w ogrodzie buki, ale one jeszcze nie mają takich lat, żeby już dawały nam orzeszki. No. Nie, większe mamy jeszcze też. <laughs> Ale to niestety jeszcze potrwa, nim tam dostaniemy jakieś orzeszki z nich. Także moi drodzy, w miastach też leży jedzenie. Wystarczy się po prostu po nie schylić. Można je też jeszcze uprażyć, jakby ktoś chciał. Też z tym nie będzie problemu, ale mi się wydaje, że najlepsze są po prostu takie postaci surowej. Wiadomo, po prostu lepsze. Oczywiście można je też namoczyć, tak jak i normalne orzechy, przed jedzeniem, żeby się tam pozbyć tych kwasów fitynowych i tak dalej, i tak dalej. Że to też jest dobra opcja. No ale jak ktoś to trawi, nie ma z tym problemów ze zdrowiem, jak i normalne orzechy je, to można po prostu i tak też jeść, jak one są. Zawsze to jakieś urozmaicenie, a orzechy niestety drogie w sklepach, więc po prostu można korzystać też i z tego, co daje nam natura. Buki znajdziecie też oczywiście w lasach. To nie jest tylko i wyłącznie tak, że one leżą tylko tutaj w mieście, ale no w mieście można je znaleźć, dość pospolicie występują. Ale w lasach też. Jak gdzieś idziecie na spacer, to po prostu patrzcie, czy nie widzicie gdzieś buka i nie widzicie właśnie takich małych orzeszków, które tutaj wszędzie leżą, ponieważ warto nazbierać. Wydaje mi się, że fajna alternatywa. Do ciasteczek kokosowych też czasem je kiedyś dodawałem. Jak robiłem, pamiętacie taki przepis ciasteczka kokosowe? Nie, to sobie wpiszcie, szaman ciasteczka kokosowe. Bardzo fajne ciasteczka i tu można je obłupić i lekko do blenderu wrzucić, żeby je tak trochę rozdrobnić i dodać. Też taki dosyć fajny, ciekawy aromat mają. Dobrze, tutaj tak na surowo. Smakuje to praktycznie jak zwykły orzech. Coś tak w stylu orzecha laskowego, żeby wam opisać dokładnie. Tylko w miastach oczywiście uważajcie na psie kupy, <laughs> żeby gdzieś tam ręką nie wjechać, tak jak ona tutaj grzebie teraz. Po prostu ręką w tym, bo możecie się nadziać na coś, także jak gdzieś coś leży, to zbierać po prostu obok, a nie na tym, żeby później no, po prostu nie wpaść na minę, nie? <laughs> W lasach jest to bardziej bezpieczne, zbieranie takiego czegoś, ponieważ tam no, mniej psów jest i po prostu mniej tych wszystkich takich niespodzianek, które tam <laughs> są w tym. <laughs> Ale cóż, to w miastach zawsze trzeba na to po prostu uważać i mieć to na uwadze, żeby po prostu no, nie wpakować się na coś. <clears throat> Weźmiemy też parę, spróbujemy zasadzić w ogrodzie, ponieważ jak wiadomo jest to nasiono. Może nam się uda też tutaj parę dodatkowych buków jeszcze zasiać w naszym ogrodzie, aby mieć też jakieś dodatkowe, alternatywne źródło pożywienia w ogródku, które zawsze jest mile widziane. A szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy wszystko nam wokół uszu drożeje z dnia na dzień, to fajnie jest po prostu mieć też i swoje rzeczy z ogródka, które można używać. Dobrze, moi drodzy, ja nie będę tutaj dalej już wam marudzić. <laughs> Mam nadzieję, że wiecie teraz już, jak wygląda buk, jak wygląda orzeszek bukowy i jak je tutaj po prostu pozbierać, jak używać. O, tutaj nawet cała gałązka spadła i one po prostu w tym siedzą, w tych łupinkach. Chociaż tak jak wam mówię, przeważnie wypadają, bo jak popatrzymy tutaj, to jest cała masa ich już rozdeptanych, bo ludzie tutaj po prostu chodzą i nie mają zielonego pojęcia, że tak naprawdę chodzą po jedzeniu i je rozdeptują. Bo nie mają pojęcia, że jest to jadalne. Każdy myśli, że to nie wiadomo co to jest, jakaś trucizna, a tak naprawdę można to śmiało po prostu jeść i jest to naprawdę smaczne. Bo dobrze to smakuje. Praktycznie jak zwykły orzech laskowy, tak jakbym to najprościej opisał. Dobrze, ja tutaj się żegnam. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej i do następnego razu. Ile nazbierałaś już? <laughs> O, jeszcze szyszki też bierzesz?
Ale jakaś
<laughs> Do ogrodu znowu, super. Dobra, no to trzymajcie się. Hej.